Cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Tak. I na początku w ogóle chciałam pozdrowić mojego nowego widza. Nie pamiętam twojego niku, ale bardzo cię pozdrawiam z całego serca. A ogólnie co dzisiaj będziemy robić? Będziemy chcieli wbić dzisiaj mm, czternastą rangę na Shelly. A jutro możemy wbić na Bullu piętnastą rangę. A w sumie nie, dzisiaj wbijemy tą rangę na Bullu, postaramy się wygrać. To już by było super. Normalnie. Nie, tam będzie jaka, jakiś... O, ból, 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 wielki ból. A, dobra, ja uciekam. Idę na górę. Szybciutko, żeby tu nikogo nie było. Dobra. Bierzemy sobie pierwszą skrzyneczkę. I mamy pierwszego Power Cube'a na naszym koncie. Dobrze, dobrze. Jakiś killer tam chodzi. Ale my poczychamy, my, my się nie spieszymy oczywiście. A po co? Po co się śpieszyć? Po co to komu? Tam ktoś jest w krzaku. Dobrze, <laughs> Rosa. Tam jest Daryl? No daj mi zobaczyć. Nie, to jest ból. No nie wierzę. Eee, szybko ta strefa. Muszę ją zająć. Tam jest ból. Kto, ktoś tu będzie? Dobra. Dobrze, że nie ma tu kolcika Bożego, ale tam jest szelka. O, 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 nie podszedł, kurde. Ale szelka tu podejdzie? Cześć! O kurde. O! Szybko bierz tego Power Cube'a. No to był mój Power Cube. Serio. To było nie fair. To było całkiem nie fair. To było bardzo nie fair, że tak powiem. Te, tego nie było, to się tam wytnie w montażu. Y, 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 y. Pierwsza runda z nami. No okej, jesteśmy, tam jest... Nie. Ja, dobra, soj, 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 soj. Dawaj soja, dawaj soja. Okej, dobra. Ja idę po tamte Power Cube'y. Pamiętaj, poczekaj, muszę zapamiętać twój nick. Dobra, to jest twój nick, okej. Zapamiętam go. Już będę wiedział, że to ty, jak zginiesz, trudno. Dobra. I tak go czy, później zabiję. O, cześć! Bu o kurde, wiking tam jest. Ja cię chowam w krzaku. Szpaku raku.
Dobra, jest. Rozwalił go mój team, teammate. Powiedzmy tak. Dobra, tam nikogo nie ma. No, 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 jest. Saj, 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 saj. Jest saj. Ej, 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 gościu! Nie, nie, nie. O, dobra. Mamy trzeciego soja. Znaczy w sumie drugiego. Ej, jeszcze tamten będzie chciał? Ej, dobra. Mamy soja. Mamy soja wszyscy. Mamy wszyscy soja. Okej. Idzie mnie zabić. <laughs> Idzie mnie zabić. Jak mogę. Ej, chcesz soja? Ej, dobra, mam soja. Piątego. Dobra, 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 jest, jest. Dobrze jest. Ale się na mnie naczai, pewnie idzie do mnie. Wiem, że on chce mnie zabić, przecież to jest oczywiste. O, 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 ej, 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 team, team, team. O kurde. Zabić mnie chce. A, a. No, nie. No, teamy się pozabijają za chwilę. Halo. To nasz team. Dobra, nie, to nie. Nie, to nie. Nie. A, przy, porażka, jej. Ale wbijamy. Czyżby? Tak! piętnasta ranga na bólu, jak to fajnie wygląda. Jest! Jest, jest, jest. piętnasta ranga na bólu. Tyle grania i się opłacało. Tak. Nareszcie. Dobra. Jest dobrze. Że tak powiem, jest bardzo dobrze. I, mo- i jutro będziemy wbijać na szelce. O nie, ja, ja, ja nie wierzę, że to się wydarzyło. Nie wierzę. Może na El Primo wbijemy? Hmm, El Primo czy Carl? El Primo albo Rosa. To mam wybór. Ale bym chyba bardziej, bardziej wolał El Primo. Dobra, let's go. Albo nie, Szelka, bo, bo, bo Szelka zabije na dwa hity, czy tam trzy, z, albo dwa razy, znaczy jeden raz z, z, ma, na jeden raz, no raz użyje ulta i raz strzeli, to już nie żyje, czy tam dwa. No więc lepiej Szelka, bo Szelka to jest taki, powiedzmy, mój, takie moje bezpieczeństwo. Tak powiem. Ile minut nagrania? Oj, nie sprawdzę, chwilę. Nagrywarka, współpracuj. O, pięć minut. To długo, znaczy krótko w sumie. Dobra, może dzisiaj na Szelce nam się uda wbić yy, piętnastą rangę. A jutro postaram się wbić szesnastą rangę na ból. Ból, ból, ból. Ból, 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 wielki ból.
Buu. O nie, Rosa, nie. Nie. A może chce ktoś sojusza? O, Power Cube. Cześć, pa. Nie! Uuu, jak mało hapsów. Mało hapsów. Odwal się. Cień ty, ci, p, t, p, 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 p. O, cześć, Ból. O, cześć, Rosa. Nie! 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 Jak zwykle mnie dojeżdżają. Minus trzy. Czy nie spadnę z bóla? Proszę. Czy nie spadnę? Dobrze, nie spadnę. To, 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 to już dobrze jest. Nie, Szelka jest beznadziejna. Rosa, El Primo. No, El Primo to jest taki typowy, bo El Primo to jest taki do uciekania. Jak będziemy tą Rosą, to... Kto, chwila, zobaczmy, kto więcej zadaje. No, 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 no bardziej chyba ten, ta, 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 ta Rosa chyba. <clears throat> Bo ona jest lepsza od El Primo, bo ona ma tarczę. Albo nie wiem. Dobra. Rosa, go Rosa. No dobra, wczytuję się szybciutko. A jeżeli chcecie ze mną zagrać, wbijacie na mojego Discorda Leon. O, ktoś ma króliczka, to fajny. To fajny. Ja, ja go zawsze chciałem mieć tego króliczka. Ten, ten skinek do Penny. Bo on fajny jest. Ej, teammate, dawaj. Ej, nie, nie, nie zabiję się, nie zabiję. Nie zabiję, spokojnie. My jesteśmy tutaj, wiesz, zgrany duet. <clears throat> O, cześć Rosa. Udaję, że awczę. Co sobie poawczyłem? <coughs> Spadnę z bóla. Tak? Pewnie spadnę z piętnastej ranki, tak? Nie, nie spadłem. Uu. A, bo ja tylko tracę y, pucharki na Rosie, a nie na Ulu. Okej, dobra, Penny. Go Penny. Myślałam, że ten mortar jakoś inaczej wyglądał. Moim zdaniem. No bo ten... A, bo to nie sprawdzę. <laughs> Myślałem, że ten mortar tak inaczej kiedyś wyglądał. Hmm, króliczek. Za osiemdziesiąt gemów! Wcześniej było... A nie, bo wtedy była przecena w sklepie. Jak się nie miało Penny, to można było kupić Penny i, do, i dodatkowo do tego skin. Ale jest... Chyba opłaca się lepiej kupić skin do Penny niż Megaboxa. Chyba bardziej się opłaca. No. Bym chciał mieć e, króliczek. E, znaczy skin do króliczka.
Skin króliczek Pentagon. No, ja, bardzo dobrze wypowiedziałem to. <coughs> X D. I z tego co słyszałem, to ten mój nowy widz ma kanał na YouTubie. <coughs> Jak mi, jak napiszesz komentarz, to ja wejdę na twój kanał. Albo na przykład y, drogi widzu lub y, jak ktoś inny napisze, na przykład ja chcę komentarz do serduszkowania. Ym, lody, to przypnę wam serduszko. I, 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 I na drugi odcinek będziecie za to pozdrowieni. Więc wiecie, opłaca się. O! Daryl! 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 Tej Daryl? Daryl, no chodź, ja chcę się zaprzyjaźnić. Jakiś... Jakiś youtuber to jest, bo jest jakiś M D YouTube. Dobra, mor mortar w krzaka, let's go. Tu będzie? Nie, tu będzie. Nie, tam jest. Jakiś Eddie YouTube. Może jakiś angielski? On jest. X D, myślę, że on tu jest. Tam jest. Albo nie, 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 nie. Czy on awczy? Serio? Nie, nie awczy. A, nie, tam mnie goni. A, mortarze, broń mnie. Broń! Dobra, i po twoim miśku. I już po mnie. Bardzo śmieszne. O, plus pięć. To jestem bardzo na plus. W sumie. Chyba opłaciło się grać tą Penny. No, kolejnej skrzynki nie wbijemy. Nie mam ticketów. Dzisiaj zagrałem za dwadzieścia. Dostałem sześć, sześć skrzynek. Później zagrałem znowu za dwadzieścia. I wtedy dostałem... Nie, wtedy dostałem pięć skrzynek. I wtedy miałem jedenaście. I wiecie, co mi z niej wydropiło? Wiecie, co mi z niej wydropiło? Nic. <laughs> Lol. <laughs> Ni- z nic mi jej nie wydropiło. I cały czas mam te same szanse. Te szanse się nie powiększają tak w ogóle. Tak, te szanse się nie powiększają. Dla mnie przynajmniej. Hmm. Hmm. Jakbym mógł doładować sobie pakiet klejnotów. Hmm.
Dobra, nie. <laughs> Dobra, jeszcze jedna rundka Penny. Chyba starczy nam czasu, co nie? Chyba starczy, co nie? Jeszcze trzy minutki. Tak, starczy. No na razie tylko mogę y, robić filmiki. Nie mogą być dłuższe niż piętnaście minut. Bo wtedy filmik się nie wrzuci. Muszę mieć więcej filmików, żebym mógł więcej niż piętnaście minut i ten Barley mnie wyko- wykańcza. Y, To nara Barley. Y, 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 tak, y, siema, nara, y, gitara. Barley, y, nie wkurzaj mnie, bo ci coś zrobię jeszcze. To w sumie by było dobre. Dla mnie! Ta, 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 ta. Ha. Jak on nie dostał? Zresztą... Nie! Uuu, dobra, strefa bezpieczeństwa, strefa bezpieczeństwa, strefa bezpieczeństwa, strefa bezpieczeństwa. A, już nie wiem, czy to jest... Tak, dobrze, Barley, tak. Zniszczyłeś swojego teammate'a, dobrze. Bardzo dobrze. Ej, Poco, chcesz soja? Soj, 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 soj. Nie ty. Ty, ty, soj, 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 soj. Soj. O nie! Pomogę ci! Pomogę! O nie, o kurde. Dobra, mortarze, atakuj! Atakuj! A ja Barleya załatwię! Barleju! Dobranoc. Nie, nie, nie. Dogadajmy się, dogadajmy, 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 dogadajmy. Mortarze zniszcz! Nie zniszczył. Tyle mu się. Lol. Dobra. Mam, wbiłem czterdziestą rangę wczoraj. Nie, dziś. Tak, wczoraj. No dzisiaj wbiłem czterdziestą pierwszą. I mam taką ikonkę fajną. Takiego bandziora. Możecie sobie zobaczyć, mam odblokowaną. I co? Zbieramy pucharki na bu. I zobacz, i zobaczcie, ile ma tych mm, pucharków widz. U, cztery minuty. Patrzcie, on ma tysiąc osiemdziesiąt dwa. Ale dobra, ja się żegnam. Więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!